Jeżeli chodzi o podsumowanie całego sezonu, to naprawdę wielkie pochwały dla organizacji. Sama, sam podział, jeżeli chodzi o klasy wyścigowe, naprawdę sprawdził się i myślę, że w przyszłym sezonie również podobnie, może być, może, może będą jakieś delikatne zmiany, ale myślę, że sama idea jest bardzo dobra. E, Najbardziej w głowie, no jak najbardziej Mistrzostwa Polski, które odbyły się w Koszalinie, w strugach wody, z mnóstwem niespodzianek, z oczekiwaniem na start z uwagi bardzo mokrego toru. No, chyba nie życzyłbym sobie kolejnego sezonu w takich warunkach, ale ogólnie uważam sezon za udany. Pitbike'i dla mnie to no bardzo, jak to myślę większość e, mówi, bardzo fajna zabawa i e, dosyć e, akceptowalny budżet.